Cześć, z tej strony Piotrek Guz z GreenCRM. Dzisiaj pokażę Wam, jak w systemie dodać komponenty, czyli różne produkty i usługi, które chcemy dodać do naszego cennika. W zakładce komponenty mamy różne opcje zestawów, falowników, optymalizatorów, urządzeń dodatkowych, kotłów, pomp, klimatyzatorów, urządzeń CW i dodatkowych gwarancji. I do każdej z tego rodzaju komponentów możemy dodać własny produkt, który już będzie u nas w systemie. W przypadku pomp ciepła musimy wypełnić nazwę, kod, gwarancję i moc znamionową. Reszta możliwości, które tutaj mamy i danych do wpisania jest opcjonalna, więc nie musimy tego robić, ale możemy. Do każdej z tych pomp w tym wypadku możemy dodać też zdjęcie konkretnego produktu, które później zaciągnie nam się do oferty. W przypadku urządzeń dodatkowych są to urządzenia, które nie kwalifikują się na różne inne opcje, dlatego możemy dodać je tutaj, wpisując właśnie narzędzie typ 1, nazwa narzędzie GreenCRM, takie nazwiemy. Możemy zaznaczyć, czy ono ma być widoczne w ofercie i w umowie. Wpisujemy kod produktu, cenę. Zaznaczamy, czy ta cena ma być możliwa do edycji podczas sprzedaży, co rekomendujemy, i ewentualnie dodatkowe kompatybilne falowniki, jak i panele. Zapisujemy taki produkt i narzędzie GreenCRM mamy już u nas w systemie. Jak będziemy tworzyć ofertę dla klienta, to taki produkt nam się wyświetli i pojawi. Możemy też dodać dodatkowe gwarancje na konkretny okres z konkretną ceną i później te gwarancje, podobnie jak wszystkie inne produkty, będą do wykorzystania przy tworzeniu cennika.